Jakie nieruchomości są dostępne w dzisiejszym czy w ogóle w świecie? Zróbmy sobie tutaj taką skalę od jeden do dziewięciu. <clears throat> Mianowicie przyjmijmy, że jeden to jest centrum dużego miasta typu Milan, Mediolan, Milan, Mediolan, <laughs> ten nasz nieszczęsny Mediolan, nie wiem, Wrocław, Berlin, Monachium, Paryż, ogólnie rzecz biorąc miasto na światowym poziomie z, z, z istotnym uniwersytetem, tak, o, o, o istotnej, nie, niebagatelnej renomie, czy miasto, w którym wszelkie wasze profesje, zawody mają szansę zaistnieć. Jedynka to śródmieście takiego miasta, <clears throat> powiedzmy rynek, tak, główny plac miasta typu Londyn, Mediolan, Paryż, no to powiedzmy klasa zero, tak, ale tego jakby nie, nie bierzemy pod uwagę, bo to z reguły, jak zauważycie, w nowoczesnych miastach to już dawno tam ludzie nie <laughs> mieszkają, tylko wszystko mają jakieś holdingi, fundusze, kancelarie adwokackie i tak dalej, i tak dalej. Więc to zero powiedzmy pominijmy, jeden no to gdzieś tam pierwsze ulice. Dwa. Dwa to są peryferia miast w takim sensie, że kiedyś to były peryferia, a dzisiaj to już jest śródmieście. Nie wiem, dla polskich miast to by były e, miejscówki typu, nie wiem, we Wrocławiu e, mogą być Krzyki, o, a w, w Gdańsku to może być, e, czy w Gdyni to może być na przykład Chylonia, albo gdzieś tam, no, Kacki powiedzmy. E, te przedmieścia, one kiedyś były przedmieściami, dzisiaj już nie są przedmieściami, dzisiaj oni często są lukratywnymi dzielnicami. <clears throat> Dlatego trójeczką oznaczmy sobie to, co dzisiaj jest przedmieściem, czyli we Wrocławiu to mogą być jakieś Muchobory, jakieś tam, słuchajcie, Kobierzyce, gdzieś tam za autostradą, dla Gdańska Szadółki za wysypiskiem, czyli coś, co kiedyś było wsią albo kompletnym pustkowiem, <clears throat> a dzisiaj dojeżdża tam komunikacja miejska, mieszkają ludzie, tworzą się osiedla i, i budują szkoły, infrastrukturę, sklepy i tak dalej. To jest trójeczka. Dalej mamy <clears throat> czwórkę i piątkę. To są jakby ostatnie miejsca, gdzie mieszka, mieszka duża liczba ludzi. I ostatnie miejsca, gdzie, jak to było u klasyka, panie piątka, panie piątka, <clears throat> tylko nie piątka, piątka to sutenerstwo. <laughs> W znanym filmie, filmie z lat osiem, z pięćdziesiątych Czesława Petelskiego, Baza ludzi umarłych.
Piątka to jest ostatnie sutenerstwo, czyli ostatnie miejsce, gdzie zjawiają, zjawia się klient chodzący po ulicy. Ale wcześniej czwórka, czyli małe miasto. Małe miasto pod dużym miastem, ale nie mające nic wspólnego z tym dużym miastem, czyli na przykład dla Wrocławia to będzie Oława, a dla Gdańska Tczew, albo powiedzmy Wejherowo. <clears throat> I to jest miasto samodzielne, które prawa dostała dawno, dostało dawno temu i ma oczywiście swoją infrastrukturę w postaci stacji kolejowej obowiązkowo, autostrady być może, jakichś tam rozlicznych sklepów, może jakiejś fabryki nieopodal. I piątka to jest okolica pod małym miastem, ale blisko, powiedzmy tak jak Cigoniola, czyli tam cztery pięć kilometrów do tego małego miasteczka lub dzielnica tego małego miasteczka. I tu się kończą duże skupiska ludzkie, tak? Stąd można pracować w przemyśle jako inżynier, stąd można dojeżdżać do regularnych jobów. <clears throat> Dalej zaczynają się miejsca odległe, czyli szóstka to byłaby tak jak, słuchajcie, Bailando. Tam już dawno y, miasta nie ma w, w nowoczesnym znaczeniu, ale jest komunikacja miejska, czyli miejsca, do, do których dojedziecie jeszcze komunikacją miejską. Siódemka, no to miejsca, gdzie nie dojedziecie komunikacją miejską, ale gdzie są skupiska ludzkie, czyli wsie, gdzie każdy musi być samowystarczalny, mieć swój samochód lub jakieś tam peryferia dalekie. Ósemka to tam, gdzie <clears throat> jeszcze zaglądają ludzie, ale nie ma skupisk ludzkich, czyli jesteście gdzieś w górach na przykład, ale czasem tam ktoś chodzi lub przyjedzie na wycieczkę, lub na przykład uprawiać ziemię. I dziewiątka to już jest śmiertka, czyli jesteście w środku lasu na pustkowiu, gdzie jesteście tylko wy i nikogo już nie ma. Takie mamy, powiedzmy, spektrum.